Zamiast rosy piły polsko. Czy zdarza ci się mieć wobec siebie toksyczne myśli, emocje i zachowania? Na przykład stale powtarzasz te same błędy, ciągle trafiasz na tych samych złych ludzi. A może w przeszłości sam doświadczyłeś toksycznych zachowań, które nieświadomie powtarzasz i powtarzasz, a chciałbyś je w końcu w jakiś sposób zahamować. Dziś opowiem Wam o procesie, który dotyczy każdego z nas. Przedstawię model poznawczy funkcjonowania człowieka. Od bodźca, triggera, aż do wywołanego przez niego działania. Dzięki temu łatwiej Ci będzie zarządzać swoimi myślami, emocjami oraz obsługiwać całą swoją osobowość. Procesy poznawcze służą nam do poznawania, a raczej odbierania rzeczywistości. Sytuacje, które nas spotykają, fakty, z którymi mamy do czynienia, to jakiś fragment rzeczywistości, który postrzegany jest przez nas w określony sposób. Nieważne, czy mówimy o piciu porannej kawy, wykonywaniu jakiejś pracy, czy o tym, że na przykład prezes Kaczyński jest mężczyzną, który żyje z kotem, albo o tym, że pobili cię, gdy wracałeś do domu. Przeżywasz więc jakieś wydarzenie, które samo w sobie jest tylko informacją, a informacja jest czystą percepcją. Bo przecież jeżeli piję kawę, to piję kawę. Jeżeli pan prezes żyje z kotem, to żyje z kotem. To tylko informacja, która nie jest ani dobra, ani zła. To informacja, która nas wzbogaca, czego nie chce nasz mózg. Nie chce, ponieważ nie potrafi chcieć lub nie chcieć. Jest tylko narzędziem, które odbiera bodźce. Każde zdarzenie jest przez człowieka opiniowane i interpretowane. Samo zdarzenie nie zawiera w sobie znaczenia. To nasze myśli, nasza interpretacja nadają mu to znaczenie. Masz więc do czynienia z jakimś wydarzeniem, na przykład zostałeś pobity. Czy tego chcesz, czy nie? Będziesz interpretował tą sytuację. Możesz pomyśleć, że jesteś dupa wołowa, bo przecież dałeś się pobić. Poczujesz się wtedy gorszy, być może nawet popadniesz w depresję. Możesz też pomyśleć, że już nigdy nie dasz się pobić, że teraz zapiszesz się na treningi sztuk walki albo chociaż będziesz unikał szemranych dzielnic i miejsc. Ta sama sytuacja i dwie zupełnie różne postawy. Weźmy inny przykład. Powiedzmy, że dwóch pracowników dostaje w tym samym czasie od swojego szefa podwyżkę.
W obu przypadkach mamy dokładnie to samo wydarzenie. Co z reakcją? Jeden z pracowników może szczerze ucieszyć się z tego powodu, a drugi analizować, czy szef czegoś nie kombinuje, skoro tak bez powodu i zapowiedzi dał mi podwyżkę. Doprowadzi to do tego, że drugi pracownik zacznie zastanawiać się, czy ta podwyżka jest dla niego dobra czy zła. Albo gdy jesteś w trakcie rozwodu. Prawdopodobnie zastanawiasz się, czy to sukces, czy może kompletna życiowa porażka. Zastanawiasz się, czy będziesz jeszcze szczęśliwa, czy może już nigdy nie zaznasz tego stanu. Jak wynika z tych przykładów, człowiek nakłada na wydarzenie zestaw interpretacji i opinii, które są wirtualne, nierzeczywiste, ponieważ dotyczą jego myśli, a nie faktów. Ta interpretacja sprawia więc, że każdemu zdarzeniu nadajemy znaczenie i to znaczenie definiuje to, w jaki sposób podejdziemy do danej sytuacji. Myśli związane z danym zdarzeniem sprawiają z kolei, że pojawia się emocja. Emocja w odróżnieniu od myśli jest jednak faktem. Odczuwamy ją bowiem również fizycznie. Emocje są reakcją fizjologiczną, między innymi na określoną myśl. Mamy więc do czynienia z faktyczną, realną reakcją ciała, która wynika nie ze zdarzenia, ale z naszej wirtualnej interpretacji zdarzenia, z tego, że człowiek, czyli ty, nadał mu jakieś znaczenie. To, co czujemy, niezależnie od tego, czy jest to rozczarowanie, radość, złość i tak dalej, jest faktem. Myśli prowadzące do tego uczucia faktem jednak nie są. Większość ludzi traktuje picie kawy jak rytuał, delektują się nią, przeżywając jedną z lepszych chwil w ciągu dnia. Są jednak również tacy, którzy pijąc ją o poranku, myślami są już dawno w robocie. Już rozwiązują problemy, jakie czekają ich tego dnia. Dopijają ją więc szybko, by nie tracić cennego czasu. Są też tacy, którzy mają poczucie, że to nałóg, nad którym absolutnie nie mają kontroli. I znów, w tych przypadkach chodzi o to samo. O poranne picie kawy. To tylko czynność. Można jednak nadać jej zupełnie skrajne znaczenie. Ta sama czynność u jednej osoby może wywołać przyjemne emocje i reakcje organizmu, a u drugiej sprawić dyskomfort i emocje, które zdecydowanie są negatywne, jak na przykład stres. W większości przypadków ludzie nie umieją sobie radzić z emocjami. Nie wiedzą także, że na ich podstawie dokonują kolejnych interpretacji. Myśląc, wywołują emocje. Czując emocje, dokonują kolejnych interpretacji. Jeżeli nie kontrolują tego procesu, jeżeli nie potrafią myśleć we właściwy, zdrowy sposób, mogą utrwalić w sobie silne przekonanie o niskiej jakości ich życia, co z kolei może wybudować kolejne przekonanie, że ich życie jest nieszczęśliwe.
Emocja, a zatem reakcja fizjologiczna w efekcie prowadzi do zachowania, do jakiegoś działania. Jeżeli podczas picia kawy poczujesz się zrelaksowany, to twoje ciało z pewnością automatycznie się rozluźni, a ty zmienisz pozycję na wygodniejszą, a na twojej twarzy pojawi się uśmiech. Inaczej będzie w przypadku, gdy picie kawy wygeneruje u ciebie stres. Wtedy prawdopodobnie zaczniesz pić szybciej. Dojdzie do spięcia ciała, być może nie będziesz mógł nawet usiedzieć w miejscu. To ważne, aby nauczyć się kontrolować swoje myśli. Mój syn właśnie zdobył prawo jazdy. Ja jestem nieco zaniepokojony, ponieważ od razu wsiadł za kółko. Będzie nabierał doświadczenia zimą, kiedy warunki na drodze często bywają nie najlepsze. Myśli i emocje sugerują mi, że powinienem poprosić go, by aktualnie ograniczył jeżdżenie do niezbędnego minimum. Fakty są jednak takie, że Szymon lepiej sobie radzi za kółkiem niż niejeden kierowca. A ja potrafię to dostrzec. Gdyby było inaczej, gdybym nie kontrolował tego procesu, emocje wywołałyby jakieś zachowanie. Na przykład trząsłbym się ze strachu za każdym razem, gdy on wsiada za kółko, lub nawet zakazał mu jazdy przez jakiś czas. Jeżeli jesteś typem zazdrośnicy, to emocje pojawią się za każdym razem, gdy twój facet będzie chciał wyjść z chłopakami na miasto. Te emocje wywołają zapewne zachowania. Być może poprosisz go, żeby został w domu, lub w skrajnym przypadku każesz mu wybierać między tobą a kolegami. Jednocześnie nie zauważysz, że twoje obawy nie mają nic wspólnego z faktami. Dziś różnice w postrzeganiu rzeczywistości przez jednostki, a nawet całe grupy osób są bardzo wyraźne. Mimo że żyjemy przecież w tym samym świecie, istnieją zarówno ludzie, którzy panicznie boją się wirusa i nie wyściubiają nawet nosa z domu, jak i tacy, którzy zupełnie go bagatelizują, uważają za ściemę, dlatego na przykład chodzą po ulicy bez maseczki. A więc emocja wywołała zachowanie, jakieś pojedyncze działanie. Kontrolowanie swoich myśli jest dzisiaj ważniejsze niż kiedykolwiek. Żyjemy w czasach pandemii. Każdego dnia docierają do nas informacje wywołujące stres, niepokój, a nawet strach. Boimy się, a to odbija się na jakości naszego życia. Odbiera nam zapał do pracy. Sprawia, że częściej bywamy smutni czy rozdrażnieni. Rzeczywistość wystarczająco daje nam wszystkim w kość. Nie pozwólmy więc, by w naszych głowach tworzyły się myśli, które są nieadekwatne do tego, co faktycznie się dzieje. Podsumowując, jeżeli masz problem, ciągle nie masz tego, na czym ci zależy, a twoje życie w jakimś obszarze i z jakiegoś powodu nie jest takie, jak uważasz, że powinno być, Prawdopodobnie, często, a może i stale realizujesz poniższy schemat. Coś dzieje się w rzeczywistości. Twoje błędne, niezdrowe myślenie nadaje temu zestaw wirtualnych interpretacji. Błędna interpretacja jest źródłem nieodpowiednich emocji, a nieodpowiednie emocje prowadzą do nieadekwatnych zachowań. Omówiliśmy, moi drodzy, 3 z 5 elementów modelu poznawczego funkcjonowania człowieka. W przyszłym tygodniu kontynuujemy temat. Zostały nam do omówienia pozostałe 2 elementy. Opowiem Wam o tym, dlaczego mózg uwielbia nawykować i skąd wzięła się nasza osobowość. Twój charakter, czego rozumienie pozwoli Ci realizować siebie tak, jak tego pragniesz. Krótko mówiąc, będzie o tym, jak i dlaczego pojedyncze myśli definiują nas, a nawet całe nasze życie. Serdecznie dziękuję Wam za dziś. Jestem ciekaw, ilu z Was zobaczyło do końca. Dajcie znać w komentarzach. Wasze komentarze, lajki i udostępnienia bardzo mnie wspierają, więc z góry za nie dziękuję i do usłyszenia.